Miałaś wtedy osiemnaście lat, gdy do miasta przybył on. Miał na sobie więcej łat, niż ze sobą forsy wziął. Mówił ci, że zwiedził cały świat, prawda nie był z twoich stron. Co mu dałaś, wypił więc i zjadł, potem cię za żonę wziął. Widzisz, mała, jak to jest, tyle serca, taki gest. Widzisz, mała, jak to jest, tyle serca, taki gest. Elegancki to on zawsze był, trzy koszule w jeden dzień. Ty harujesz, a on śpi, lub do rana bawi się. Gdy o świcie do domu wracał znów, choć pijany albo zły, ty się cieszysz, że jest cały zdrów i że przy nim jesteś ty. Widzisz, ma, śpiewamy, jak to jest, tyle serca, taki gest. Widzisz, mała, jak to jest, tyle serca, taki gest. Do więzienia potem trafił on, choć nie na śmierć wtedy bił. Ty płakałaś, jak był sąd, że się trzeba żegnać z nim. Przychodziłaś do więzienia bram, co dzień paczka albo list. Ktoś się z tobą nawet żenić chciał, nie odpowiedziałaś nic. Widzisz, mała, jak to jest, tyle serca, taki gest. Widzisz, mała, jak to jest, tyle serca, taki gest. Przeminęło siedem twardych lat, gdy z więzienia wrócił on. Znów mu szczęście chciałaś dać, ale on już inną wziął. Wypłakałaś całe oczy swe, popatrz, ile ty masz lat, a on jeszcze hula, bawi się, on jeszcze młody jest. Widzisz, mała, jak to Tyle serca, taki gest. Widzisz, mała, jak to jest. Tyle serca, taki gest.
Miłość to przeprowadzić się o kilka pięter wyżej, kupić nowe meble, musztardówkę zamienić na szklankę, brak powietrza zamienić na powietrze, nic zamienić na wspólny stół i tak zwane wspólne łoże. Miłość to kilkupiętrowe oszołomienie, to przejażdżka w górach na rowerze. No proszę tylko bez aluzji. Miłość to, no miłość to przeprowadzić się o kilka pięter wyżej i patrzeć, jak spadamy coraz niżej i niżej. Zresztą miłość, kto ją tam wie?
Ukryci głęboko we fioletowych wrzosach, splątani ramionami, głośnym oddechem przestraszyli sarnę. Zdziwiona wilga przestała gwizdać. Trzmiel schował dyskretnie głowę w kieliszku dzwonka. Słońce nawlekało gorliwie na żółte nitki promieni korale jarzębiny. Tylko krasnoludek wszedł z lornetką na dach muchomora.
Mów do mnie jeszcze. Za taką rozmową tęskniłem lata. Każde twoje słowo słodkie w mym sercu wywołuje dreszcze. Mów do mnie jeszcze. Mów do mnie jeszcze. Ludzie nas nie słyszą. Słowa twe dziwnie poją i kołyszą, jak kwiatem. Każdym twym słowem się pieszczę. Mów do mnie jeszcze.
No, proszę Państwa,
Proszę Państwa, to było małżeństwo, chyba było widać. Ania w wieku czy Mieszkowie. Proszę Państwa, teraz przed Państwem tym razem młodzi goście specjalni. Julia Jaworska, jedenaście lat, i Kamil Pajek, lat trzynaście. Tańczą, proszę Państwa, ze sobą już cztery lata i na konfrontacjach świętokrzyskich zajmowali czołowe miejsca na podium. Przywitajmy ich brawami! Zatańczą dla Państwa tango.
Pregherò per te che hai la morte nel cuore, e se tu lo vorrai, crederai. Io lo so perché tu la fede non hai, ma se tu lo vorrai, crederai. Non devi odiare il sole perché tu non puoi vederlo, ma nel cielo ora splende su di noi, su di noi. Dal castello del silenzio egli vede anche te, e già sento che anche tu lo vedrai. Egli sa che lo vedrai solo con gli occhi miei, ed il mondo la sua luce riavrà. Io t'amo, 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 oh, questo è il primo segno che dà la tua fede nel Signore, nel Signore, nel Signore. Io t'amo, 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 oh, che la tua fede nel Signore, nel Signore.
Proszę Państwa, jeszcze zatańczą dla Państwa później.
Gdybym ja była słoneczkiem na niebie, nie świeciłabym ja tylko dla ciebie, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy. Pod tym okienkiem i tylko dla ciebie, gdybym słoneczko mogła zmienić siebie. Gdybym ja była ptaszkiem z tego gaju, nie śpiewałabym w żadnym obcym kraju, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy. Pod tym okienkiem i tylko dla ciebie, czemuż nie mogę w ptaszka zmienić siebie?
Nie kocham cię jak morską różę, topaz lub strzałę fiołków miotającą ogniem. Kocham cię, jak się kocha pewne rzeczy mroczne w tajemnicy pomiędzy ciemnością a duszą. Kocham cię jak roślinę, co nigdy nie kwitnie i w tajnej głębi chowa światło swoich kwiatów. Lecz dzięki twej miłości w mrokach mego ciała żyje aromat perfum wznoszących się z ziemi. Kocham cię, choć sama nie wiem skąd, jak, gdzie i kiedy. Kocham cię tak po prostu, bez dumy, problemów. Kocham tak, bo inaczej kochać cię nie umiem. Jak tylko tak, że nie ma już mnie ani ciebie tak blisko, że twa ręka jest mą na mej piersi tak blisko, że gdy zasnę, twe oczy zamknione.
Chciałam list pisać do ciebie na listku róży, lecz listek mógłby zaginąć w chaosie burzy. Chciałam na skrzydłach motyla złoconym wzorem pisać do ciebie, lecz motyl ginie wieczorem. Chciałam list oddać zdrojowi w górach szumnemu, ale zdrój mógłby list odnieść komu innemu. Więc chciałam list rzucić z gwiazdą w dół spadającą, lecz duszę by twą paliła i tak gorącą. Chciałam znów list mój zaczepić o błysk na niebie, ale się bałam, by piorun nie zabił ciebie. I tak nie zjawia się poseł dosyć bezpieczny, a list mój leży do ciebie, taki serdeczny.